Dzień dobry Państwu, nazywam się Jakub Wątor i witam Was w kolejnym odcinku Cyfrowej Akademii Polski. Dzisiaj z nami super gość, ekspert od cyberbezpieczeństwa, prezes Mirosław Maj, prezes ComCERT-u. Dzień dobry Panu, panie prezesie.
Dzień dobry.
Spotkaliśmy się dzisiaj, żeby porozmawiać o cyberbezpieczeństwie z dwóch perspektyw. Jedna to jest ta konsumencka, druga ta biznesowa. Ale pamiętam, że rozmawialiśmy też już kilka lat temu, jakieś pięć lat temu i też wtedy ostrzegaliśmy, że to się rozwija, że hakerzy są coraz groźniejsi, że trzeba się chronić. Co się przez te pięć lat zmieniło? Świadomość jest większa, czy dalej musimy ostrzegać? Skoro tu siedzimy, to chyba dalej musimy, musimy ostrzegać.
Tak, rzeczywiście parę lat temu rozmawialiśmy, można by było powiedzieć przewrotnie, że nic się nie zmieniło, czyli dalej da się w tym sensie, że dalej musimy ostrzegać, dalej musimy uświadamiać i to jest, myślę, że takie coś, co już od wielu lat nam towarzyszy, nawet pewnie wcześniej niż nasza ówczesna rozmowa, a myślę, że też powinniśmy się do tego przyzwyczaić, że będzie nam cały czas towarzyszyło.
Aż tak źle? Zdecydowanie.
To, to o czym warto rozmawiać w szczegółach, to jest pewnie to, co się właśnie szczegółowo zmienia, czyli jak te poszczególne zagrożenia narastają, które z nich są na fali wznoszącej, na które powinniśmy zwracać szczególną uwagę.
To spróbujmy rozwinąć. Może najpierw skupmy się na konsumentach. Te kilka lat temu głównie chyba phishing był takim najczęstszym atakiem, który był kierowany w zwykłych ludzi. Czy dzisiaj to się zmieniło?
Phishing dalej jest bardzo popularny. On troszeczkę nieraz zmienia takie narzędzia komunikacji. Słyszymy o bardzo częstych takich technikach phishingowych z wykorzystaniem na przykład S M S-ów czy różnych alternatywnych form komunikacji z klientem końcowym, czyli nie tylko ten, ten mail, gdzie nadal oczywiście phishing występuje. Natomiast to, co z punktu widzenia takiego końcowego użytkownika, którego też to trafia, tak? O, oczywiście za chwilę pewnie będziemy rozmawiali o takim kliencie biznesowym, dla którego problem, o którym za moment powiem, też jest istotny, czyli na przykład techniki tak zwanego ransomware'u, czyli szyfrowania, takiego specjalnego szyfrowania, ataku powiązanego z szyfrowaniem danych po to, żeby później wyciągnąć okup za odszyfrowanie tych danych, chociaż od razu możemy sobie z góry powiedzieć, że to nie jest zawsze tak, że, ten, że ta cała operacja z punktu widzenia ochrony się udaje.
Mhm.
Natomiast to jest coś, co na pewno przez wiele, kilka, już kilka ostatnich lat to się nadal utrzymuje, jest coś, co jest taką zmorą i klienta końcowego, i klienta biznesowego.
Może wyjaśnimy na chwilkę. Phishing, czyli taka sytuacja, w której ktoś wysyła nam maila, w którym podszywa się pod zaufaną instytucję. To może być bank, to może być ubezpieczyciel, to może być kurier, często bardzo na kurierów yy, tworzony jest phishing. To może być też dostawca gazu, prądu i tak dalej. Oni się podszywają po to, żebyśmy kliknęli w link albo w załącznik i oczywiście oddali hasła y, tym przestępcom. Ransomware to oprogramowanie, które szyfruje wszystkie dane i żąda od nas okupu. No właśnie, płacić czy nie w, te, w takim wypadku?
To jest bardzo ciekawe zagadnienie, bo jak pewnie byśmy się spotkali rok temu, a już na pewno dwa czy trzy lata temu, no to właściwie oprócz takiej pewnej wpadki, bym powiedział, organów ścigania amerykańskiej, która stwierdziła w którymś momencie, że być może w niektórych sytuacjach nie ma innego wyboru, trzeba zapłacić, no to właściwie było jednoznaczne, jednoznaczna rekomendacja absolutnie nie płacić. Ja osobiście bym tę rekomendację podtrzymał. Także nie płacić z różnych powodów. Moglibyśmy sobie takie najważniejsze wymienić. To przede wszystkim to, że zapłacenie wcale nie jest żadną gwarancją. Pamiętajmy o tym, że nie mówimy o żadnej etyce biznesowej, bo rozmawiamy z przestępcami. Natomiast również nie, nie płacić dlatego, żeby na przykład nie wzmacniać tego rynku cyberprzestępczego. Natomiast to są takie łatwe porady eksperta, który sobie siedzi na fotelu. Natomiast mamy trudną sytuację w momencie, kiedy my nie potrafimy,
Odzyskać tych, tych danych.
dlatego że nasze wszystkie najważniejsze zasoby są zaszyfrowane i co wtedy robić. No i prawdą jest też to, że na przykład w czymś, co w ogóle na, w Stanach Zjednoczonych, w zachodniej Europie, u nas również to już do, dociera, staje się coraz bardziej popularne, na przykład w takim produkcie, którym jest tak zwane cyberubezpieczenie, czyli ubezpieczenie się od różnych przypadków związanych z atakami w cyberprzestrzeni. Pojawiają się takie elementy, gdzie ubezpieczyciel wręcz żąda i, i wstawia to jako element całego procesu ubezpieczenia, to, że podejmie się negocjacje z takim atakującym. Natomiast zwracam uwagę, że samo negocjacje nie oznacza płacenia. Więc to na pewno już w którymś momencie jest, jak to się mówi, case by case rozwiązanie. Pewnie negocjacje głównie służą do tego, żeby rzeczywiście być może z jednej strony gdzieś próbować negocjować tę cenę. Ja bym powiedział, że one bardziej służą do tego, żeby odwlekać sytuację i sprawdzać, co my tak naprawdę możemy zrobić. A to, co możemy zrobić i do czego bym ewentualnie nikogo nie, nikomu nie życząc takiego przypadku zachęcał, to no, kontakt z profesjonalistami, z profesjonalistami z punktu widzenia i wsparcia, jeżeli chodzi o, o eksperckie wsparcie techniczne, konsultacyjne w takich przypadkach, ale oczywiście organy ścigania w momencie, kiedy dochodzi do, do przestępstwa.
Mhm. Jakie to są kwoty tych okupów, jeśli już przestępca zaatakuje komputer czy całą sieć w firmie? Jakich kwot oni żądają? Oczywiście ja wiem, że jest inaczej, gdy włamią się do ogromnej spółki technologicznej, a inaczej, gdy do uniwersytetu, ale mimo wszystko, jeśli byśmy mogli chociaż rzędy wielkości podać.
No, na główne pytanie pan redaktor już sam odpowiedział, to rzeczywiście, jak to się mówi, to za słynne to zależy i, od, i to rzeczywiście zależy, aczkolwiek bym powiedział, że gdzieś tam możemy nawet próbować rozszyfrowywać nomen omen
Że to zależy, słynne to zależy, tak?
Ten, ten algorytm tego, od czego to zależy, to zależy na pewno od tego, jak dana organizacja, firma, która jest zaatakowana, jest uzależniona od technologii cyfrowych, jakie ma budżety, po prostu jaka jest tam skłonność do, do zapłacenia, w jakiej jest sytuacji. No i inaczej to będzie przy okazji czegoś takiego, jak mieliśmy do czynienia Colonial Pipeline, słysze, słyszeliśmy, pamiętamy wielki kryzys związany z zaszyfrowaniem danych w tym największym operatorze na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o sieci przy, przy, przepływowe dla, dla paliw. A inaczej będzie to, jeśli tak zwanego Kowalskiego zaatakujemy i chcemy od niego wyciągnąć jakieś pieniądze i właściwie to tak naprawdę nikt indywidualnie nie, indywidualnie nie będzie go obsługiwał, dlatego że on po prostu jakby domyślnie zostanie potraktowany całą operacją, która jest przeprowadzana na przykład z wykorzystaniem w świecie przestępczym jakiejś platformy do zarządzania taką operacją phishingowo-ransomware'ową, tak bym ją nazwał, bo najpierw na przykład ktoś pozyska tak jak ta, takie centrum obsługi, takie centrum obsługi tych, tych, tego całego procederu.
Takie centrum obsługi tych oszustw tak naprawdę. Mhm, mhm. A ransomware częściej jest atakiem kierowanym w przedsiębiorstwa, czy w osoby prywatne również? Bo wydaje mi się, że mało się słyszy o ofiarach prywatnych ransomware'u. Zwykle to są właśnie firmy, szpitale, uczelnie i tak dalej.
Tak, kiedyś, kiedyś był, częściej słyszeliśmy o tych użytkownikach indywidualnych, słynne zadbaj o, o to, żeby twoje zdjęcia z wakacji też, żebyś dalej miał takie zachęcające do tego, żeby coś robić w tej dziedzinie. Dzisiaj, no to też z naszych obserwacji koncertowych wynika, że coraz częściej mamy do czynienia, no niestety, z atakami na, na te infrastruktury, czyli na duże infrastruktury związane z działalnością biznesową, z działalnością też sektora prywatnego, z działalnością służby zdrowia w szczególności. To jest bardzo i niebezpieczne, i, i, i przykre, tak, z punktu widzenia całego tego procederu, gdzie autentycznie dochodzi do sytuacji no, bardzo dużego dylematu, w którym nawet jeżeli mówimy o sektorze służby zdrowia, mówimy o tym, że no, tutaj są narażone wręcz zdrowie i życie człowieka, dlatego stąd te, te wielkie dylematy.
Życie człowieka.
Więc to, co obserwujemy, tak jak, tak jak rozmawiamy z, naszy, z naszymi klientami, są to przypadki coraz bardziej biznesowo umotywowane, coraz bardziej niestety profesjonalne z punktu widzenia tego profesjonalizmu cyberprzestępców.
Czy przestępcy są również bezczelni? Bo wspomniał pan, panie prezesie, o tych atakach na szpitale, na służbę zdrowia, ale pamiętam sprzed kilku lat atak WannaCry, który zaatakował szpitale w Wielkiej Brytanii, między innymi, bo on tam oplótł cały świat w zasadzie, ale szczególnie takim obrazowym przykładem były szpitale w Wielkiej Brytanii, które w zasadzie zostały sparaliżowane. Nie można było przeprowadzać bardzo poważnych operacji.
Pacjenci leżeli, czekali, nie wiedząc, co się stanie. I, i pamiętam, że wtedy były takie głosy oburzenia, że no to już jest przesada, że ci cyberprzestępcy, dobra, no są to przestępcy, ale przynajmniej mogliby szpitale zostawić, niech atakują jakieś firmy, jakichś bogaczy, a nie szpitale. Czy już te skrupuły zeszły zupełnie, skoro pan mówi, że służba zdrowia jest jeszcze mm, bardziej atakowanym sektorem?
Mówimy cały czas o złych rzeczach, które się dzieją w cyberprzestrzeni, ale moglibyśmy przewrotnie nazwać tamten czas dobrymi czasami, gdzie jeszcze kto, kogoś to bulwersowało. Dzisiaj, no oczywiście to, to, to bulwersuje. Ostatnio nawet na, na konferencji w Karpaczu ktoś użył takiego, na forum ekonomicznym takiego stwierdzenia, które moim zdaniem warto o tym, o tym mówić, o pewnym okrucieństwie cyberprzestępców.
Mhm. To znaczy?
Chociażby w, w kontekście właśnie atakowania tych sektorów, gdzie no, no mówimy o tym, że no na przykład atakujemy systemy, które służą do utrzymywania ludzi przy życiu, na przykład, bo, bo takie rzeczy również się, się zdarzają.
Mhm.
Ja, mi też się przypomina przypadek z początku pandemii, gdzie wszyscy byliśmy oczywiście bardzo, bardzo zaniepokojeni, przestraszeni tym wszystkim, co się dzieje i nawet przez chwilę wydawało się, że jest pewne zrozumienie. Ja akurat osobiście od początku w to nie wierzyłem po stronie tych cyberprzestępców, którzy mówili, no mamy ciężkie czasy, my robimy swoje, ale służbę zdrowia zostawimy w spokoju. To oczywiście znowuż było naiwne, wiara w to, że oni tak, tak zrobią, dlatego że oczywiście tak się nie stało. Jest, jest to coraz bardziej brutalne i, i dlatego też na przykład w mojej ocenie jest to kolejny argument, za którym, za tym, żeby na przykład nie płacić, tak? No bo nie, nie, nie powinniśmy żadnych, żadnych form zaufania wykazywać wobec tych cyberprzestępców. My przynajmniej jakby z naszego punktu widzenia, naszych, naszych działań tak rekomendujemy. Natomiast oczywiście konkretne przypadki, nieraz bardzo trudne przypadki, to, to są, to są, to są indywidualne rozważania.
Należy indywidualnie roz... Mhm. Ja też miałem taką myśl, że może ci cyberprzestępcy jeszcze jakieś tamkolwiek skrupuły mia- mają. Yy, ostatnio, a w zasadzie nie ostatnio, no już pół roku temu, gdy zaczęła się wojna, yy, inwazja Putina na Ukrainę, yy, i wtedy skrzyknęli się Anonymous, że będą atakowali rosyjską infrastrukturę, skrzyknęli się różni hakerzy, ale no nie minęło dużo czasu, już zacząłem widzieć w sieci zbiórki pieniędzy dla Ukrainy, które faktycznie były zbiórkami pieniędzmi dla cyberprzestępców. Jak się zmienił krajobraz cyberprzestępczy od dwudziestego czwartego lutego, panie prezesie?
To jest bardzo ciekawe pytanie, moglibyśmy pewnie długie, nawet myślę, że godzinę zaryzykuję opowiadać, bo nie, niezwykle ciekawe rzeczy się zdarzyły. My mamy taką e, Szczęście w tym całym nieszczęściu, że, że mamy pewne narzędzia do, do tego, żeby to monitorować. Zresztą no jakby to, to jest nasza praca i bardzo dużo czasu poświęcamy takiej ludzkiej uwagi, ale również systemów, wykorzystujemy systemy wspomagania automatycznego do tego, żeby te tak zwane Cyber Threat Intelligence dokonywać, i, i, i czyli ta, to, co u siebie nazywamy C T, C T I, co też jest bardzo pożyteczne z punktu widzenia jakby korzystania tego przez naszych klientów, ale wracając do sedna pytania, to, to ciekawe zjawiska są obserwowane, no dlatego, że e, chociażby na samym początku tej wojny mieliśmy do czynienia z takimi sytuacjami, gdzie znowuż poniekąd zawieszono, tak jak pan redaktor wspomniał, tą, tą działalność czysto motywowaną finansowo, tak? Ale, ale to nie trwało długo, to, to w pojedynczych tygodniach mogliśmy liczyć, a, a później zostało jeszcze jakby nasilone, dlatego że no, cały właściwie ten świat cyberprzestępczy skoncentrował się tym, na tym największym, na tym największym froncie, już nie poligonie, tylko, tylko froncie działań wojennych i również cyberwojennych, aczkolwiek mam pewien dystans do tego stwierdzenia cyberwojna, ale to jakby jest jakby inny temat, natomiast na pewno tam bardzo dużo rzeczy się oddziaływało. Ciekawe zjawiska miały miejsce również w tym podziemiu internetowym, no bo jak ktoś sobie przypomni, jak ten krajobraz wyglądał na przykład przed wybuchem wojny, no to dobrze wie o tym, że działania cyberprzestępców często były powiązane z tym, że działały solidarnie grupy, które składały się na, na przykład z obywateli i Federacji Rosyjskiej i Ukrainy.
Mhm. Międzynarodowe zespoły, tak.
Międzynarodowe zespoły, aczkolwiek rzeczywiście ten, ten wschód, tutaj z naszego punktu widzenia najbardziej na, na wschodnia część Europy zawsze jest postrzega-, była postrzegana, jest postrzegana i myślę, że to jest słuszne postrzeganie jako to miejsce, gdzie tej działalności cyberprzestępczej jest szczególnie dużo. Tak? To, to jakby historycznie można...
Bo jest też nieszczególnie ścigana w wielu wschodnich krajach, prawda?
Tak, jest, jest kilka powodów. Oczywiście to, o czym pan redaktor powiedział, to jest jeden z powodów. Drugie to jest taki, taki, takiej największej różnicy pomiędzy tym, ile za te same zdolności informatyczne można uzyskać na rynku, na rynku jakby unormowanym i tym rynku czarnym, czarnym rynku, więc kilka takich powodów jest. Natomiast wracając jakby do, do tej kwestii, te, tej zmiany, no, no to w sposób naturalny no, w momencie, kiedy grupa składała się i z Ukraińców, i z Rosjan, no to w momencie wojny pomiędzy nimi, a wiemy, że jednak mamy z bardzo dużą, co byśmy o tym, o tym nie mówili, jest bardzo duże poparcie dla obydwu jakby stron po stronie swoich obywateli, również wśród tych, tych przestępców i, i niestety, jak, jak, niezależnie od tego, jak bardzo nam się to nie podoba, to w świecie cyberprzestępczym, cyberprzestępczym jest bardzo wielu tych pseudospecjalistów, którzy popierają po prostu to, co Federacja Rosyjska robi. No i to taka jest przykra prawda, ale po prostu warto, warto o tym wiedzieć. I te grupy się rozbijają. Dzisiaj ten krajobraz jest bardzo dynamiczny, dużo się zmienia, ale absolutnie to nie wpływa na to, że jest tego mniej. Ja bym powiedział nawet, że to przewrotnie katalizuje te działania i, i powinniśmy... I to trochę jest tak jak w normalnej ekonomii. Zawsze wojna i działania militarne powodowały, że bardzo dużo tych technik i możliwości przenikało do świata cywilnego. I, i dzisiaj tak, dzisiaj tak jest. My korzystamy na co dzień, pewnie często nie zdając sobie sprawy z tego, że, że ten rozwój na przykład technik wojskowych wymuszających nowe materiały, wymuszających nowe, nowe mechanizmy, on, on trafia do, do świata cywilnego i z tego się cieszymy. Trochę też tak jest w cyberprzestrzeni. Nowe metody, zaawansowane metody działania grup określanych jako A P T, Advanced Persistent Threat, często też określanych jako tych grup motywowanych działaniami geopolitycznymi. Te metody, i to już mamy na to też, obserwując to podziemie, bezpośrednio trafiają do, do arsenału działań cyberprzestępczych i przez to te działania cyberprzestępcze już nakierowane na biznes stają się coraz bardziej niebezpieczne i są z tym coraz większe kłopoty. Trzeba coraz więcej czasu poświęcać na to, żeby dobrze sobie z nimi radzić.
No zresztą od ataków A P T właśnie chyba miała się zacząć wojna, bo one już się zaczęły na pewno dużo wcześniej, od dwudziestego trzeciego lutego już był pierwszy taki zmasowany atak, prawda, na infrastrukturę ukraińską.
Te, ten, ten, ten atak był nawet wcześniej, bo, bo ślady na przykład takich najbardziej znanych tak zwanych wiperów, czyli tego, tych, co czyściło, co ja bym powiedział raczej niszczyło nawet dane, dane informatyczne po stronie no, obydwu stronach, tak, no, tego, tej, tej wojny, no to ślady tego już na przykład Hermetic Wipera były widoczne już w grudniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a jest wiele śladów, które jeszcze o wcześniejszych miesiącach mówiły.
Wcześniej, no. I niszczyło, tak.
To jest też bardzo ciekawe zagadnienie, jak w praktyczny sposób należy postrzegać to, co stało się w, w Ukrainie z punktu widzenia właśnie takiej obrony, bo, no bo mówimy, też tak mówiliśmy, wszystko miało zacząć się od A P T, miał być w ogóle cyfrowy Pearl Harbor, nie? Niektórzy mówią, a tutaj tego nie ma.
I potem miały być ten Kijów miał być w trzy dni, tak. Mhm.
Więc niektórzy mówią, no właściwie to, to chyba my nie musimy w to cyberbezpieczeństwo inwestować, bo, bo, no bo tak naprawdę nic się za bardzo nie stało. Ja, ja bym ostrzegał przed takim myśleniem, podam tylko dwa powody. Jeden to jest taki, że to nie jest tak, że się nic nie stało, tylko jakby w porównaniu z działaniami kinetycznymi, z ogromem tragedii, jaki my widzimy na ekranach serwisów informacyjnych, no to oczywiście to, co dzieje się w warstwie cyber, zniszczenie danych i tak dalej, przechodzi na drugi plan.
To tak nie działa na wyobraźnię.
A druga rzecz to jednak jest tak, że już w październiku, listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Ukraina w, przy mocnym wsparciu Stanów Zjednoczonych dokonało bardzo dużych inwestycji w cyberbezpieczeństwo kluczowych zasobów. Na przykład jeżeli chodzi o transport kolejowy, na przykład jeżeli chodzi o Straż Graniczną. I to, że nie, nie słyszeliśmy o wielkich tragediach cyber, również jest rezultatem tego. Dlatego ja bym powiedział, że to, co mówię, że czego się nauczyć. Nauczyć się tego, że analiza ryzyka, które nieraz spotykamy się, jak, jak, jak rozmawiamy z naszymi klientami, no to taki kolejny buzzword, ta analiza ryzyka. Ona może przyjąć bardzo praktyczny efekt w momencie, kiedy my dokładnie przeanalizujemy, w jaki sposób jesteśmy połączeni. Często jest dzisiaj taki popularny termin łańcuch dostaw, tak? Jak, jak my jesteśmy w tym ekosystemie całego bezpieczeństwa na przykład kraju połączeni, tak? Prawda? I na ile, jeśli ktoś chciałby zaatakować na przykład dzisiaj Polskę, na ile on tak naprawdę jest zainteresowany tym, żeby zaatakować moją firmę. I może się okazać, że jest bardzo dużo punktów styku pomiędzy tymi dwiema, wydawałoby się, że nie do końca zbliżonymi sprawami i wtedy możemy łatwo zidentyfikować, w które systemy i w jaki sposób powinniśmy zainwestować, jeśli chodzi o cyberbezpieczeństwo, żeby było optymalnie, bo wszystkiego oczywiście wiadomo, bardzo trudno jest wszystko zabezpieczyć.
Ale tym mniej między innymi wy się zajmujecie jako ComCERT, jak dobrze rozumiem.
Tak, my, my, my się tym zajmujemy i właśnie staramy się sprowadzać te, te rzeczy, o których jak ktoś przychodzi na konferencję jakąś albo, albo gdzieś czyta taki, taki strategiczny dokument, czym się zająć właśnie, jeżeli chodzi o ana, ana, analizę ryzyka, jeżeli chodzi o reagowanie na incydenty, budowanie centrów bezpieczeństwa w swoich organizacjach, staramy się na, nadać temu bardzo praktyczny wymiar, tak żeby nie było wątpliwości, że jeżeli chcemy przygotować jakieś systemy na przykład do obrony, to, to żeby to było skuteczne. Żeby było skuteczne, to robimy na przykład coś takiego jak modelowanie zagrożeń, czyli tak naprawdę patrząc na to i mając możliwości obserwowania, jak grają, jak działają te najbardziej zaawansowane grupy, przychodzimy i mówimy, słuchajcie, w związku z waszą organizacją wa-, najbardziej narażeni jesteście na działanie tej i tej grupy cyberprzestępczej. Ta i ta grupa cyberprzestępcza stosuje takie techniki. Tu jest na przykład kilkanaście, kilkadziesiąt technik, które mogą was dotknąć.
Jeszcze specjalizuje się w takich firmach jak wasza, prawda?
Dokładnie, dokładnie tak to wy-, wygląda.
Mhm.
Te techniki są wobec tych i tych systemów. Sprawdzamy, jakie macie systemy, sprawdzamy, czy te techniki by u was zadziałały. Jeśli mogłyby zadziałać, to co zrobić, żeby nie zadziałały? I w ten sposób ten, ten wymiar przygotowania przed atakiem nabiera bardzo praktycznej, ba-, bardzo praktycznego kształtu i jest naprawdę bardzo bliski również jakby odbiorcy. Tym, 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 tym naszym klientom oni zaczynają rozumieć sens przeprowadzania tych, tej analizy ryzyka, tego modelowania zagro-, zagrożeń czy budowania reguł na przykład w Security Operations Center na konkretne typy ataków, a nie po prostu dlatego, że tych ataków jest dużo, to zróbmy tego też dużo, to znaczy tych, tych działań, a tak naprawdę później nie wiemy, czy to jest w ogóle przydatne.
Brzmi to wszystko, panie prezesie, jakby ten rynek, to środowisko, ta branża hakerska się bardzo, ale to bardzo sprofesjonalizowała. Oni mają swoje biura obsługi klienta, mają te profesjonalne zespoły specjalizujące się w konkretnych rzeczach. To już nie są chłopaki, którzy się nauczyli po szkole przy komputerze jakichś sztuczek.
No tak, no to, to oczywiście można by było w skrócie przypomnieć całą historię od, od hakerstwa rozumianego przede wszystkim jako rzecz pozytywna, tak?
Tak.
Bo my dzisiaj mamy takie najczęściej odczucia pejoratywne, które są jakby znaczeniowo błędne, no ale no po prostu tak już, tak już w przekazie trochę medialnym również się utarło.
Słynni white haci.
Od takiej, takiej zabawy, takich psikusów byśmy mogli takich sobie zabawnych używać zwrotów, a dzisiaj, a w szczeg-, dzisiaj w szczególności w momencie, kiedy znowuż ten biznes właściwie prawie cały już jest realizowany też w warstwie, w warstwie I T, w warstwie internetowej, w warstwie cyfrowej po prostu, no to również przestępstwa zaczęły tam być realizowane, dlatego że, no i to na to też jest pełno dowodów, że grupy przestępcze, które tradycyjnie działały przez lata w tym świecie fizycznym nas otaczającym, no w momencie, kiedy no jakby pieniądze już nie są, być może uproszczony przykład, nie są już, nie są już w kasie w, w, w jakimś oddziale banków, bo tych oddziałów banków już prawie, prawie nie ma, jest coraz mniej, tylko po prostu są w internecie, no to one również się przenoszą do internetu i one również się tam profesjonalizują i tak jak pan redaktor wspominał, istnieją całe wręcz fizyczne punkty obsługi klienta, gdzie, gdzie są realizowane takie usługi oszukańcze związane z na przykład z tymi akcjami phishingowymi.
Mhm. Cyfrowej po prostu. Na ulicy już nie są tak duże, co w światłowodzie. Tak. Albo wyjaśnienie, jak okup zapłacić.
Dokładnie. I istnieją całe ekosystemy tworzenia tego cyberprzestępstwa, gdzie są na przykład programiści, którzy piszą złośliwe oprogramowanie, często nawet nie wiedząc dokładnie, do czego ono służy. Są ci, którzy są odpowiedzialni tylko za przejmowanie komputerów, na których dopiero coś będzie robione. Oni też nie wiedzą, co jeszcze będzie robione i tak dalej, i tak dalej. Moglibyśmy sobie wymieniać wszystkie kilkanaście co najmniej pewnie różnych funkcji w świecie cyberprzestępczym, które składają się na wielki problem.
Cała struktura. Mhm. Tak. Mhm. Brzmi to bardzo poważnie, bardzo profesjonalnie z ich strony, ale jeszcze profesjonalniej, profesjonalniej z pana strony, panie prezesie, życzę, żeby się skutecznie udawało ich rozpoznawać, ścigać, łapać i chronić nas wszystkich. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.